Sobota, popołudnie. Co tutaj robić? Co tutaj robić? Aż nie do wiary, słuchajcie, że w zeszłym tygodniu w sobotę było 17 stopni, a w niedzielę 18 i piękne słoneczko świeciło i byliśmy na Łapszance. Przejedziemy tam kawałek dalej, zobaczymy. No i popatrzcie, pada, wali śniegiem, normalnie koniec świata. No cóż, nie pozostaje nic innego jak wsiąść w samochód i ruszyć się gdzieś samochodem. A gdzie możemy jechać? No dobra, do Sącza. Przecież to urodziny RRmoto. Więc jedźmy, zobaczymy, co się tam dzieje. No i dobrze, śniegiem przestało walić, a my dojechaliśmy już do RRmoto. Tak więc zobaczymy, co jest w środku, co dzisiaj można tam spotkać. A na pewno można spotkać Tobiasza Kukiełę, który jest tutaj z jednośladu. Jest i ona, MZ z naklejką RRmoto. A co to? Ło, ale ktoś tu naszpachlował, nawalił szpachli. A taka ładna. No, jaki przebieg? Ło panie, to się już kręci na 5,5 tysiąca prawie. No ale przebieg niewielki. 5764 km. Piękny sprzęt. Ale tu jest garczek wielki, ja cię kręcę. Nie mówiąc już o tarczy z przodu. Super wentylowana. Dobra, wchodzimy do środka w takim razie. Cyk, proszę bardzo. Pierwsi klienci już są, proszę bardzo. Koszulki, kominiarki. Tutaj akcesoria offroadowe. A tam dalej co mamy? Kaski. Trochę zaparowałem. O właśnie. <laughs> Kaski. Tutaj sekcja drogowa. Skóry i tak dalej. Shima. O, to są fajne rzeczy. Kiedyś sobie takie muszę zakupić. No, to pod DR-u nie byłoby super. Tak, na miasto. No i oczywiście cała gama kasków. Tu kaski offroadowe, adventure'owe, tu kaski drogowe. Klienci są, więc fajnie. Tutaj dział adventure'owy. Tutaj mamy dział kobiecy. Proszę bardzo. No powiem wam, że jest tego trochę naprawdę. Jest w czym wybierać. Słuchajcie, to jest dopiero hit. Patrzcie, Makow, jakbyście sobie chcieli, to jest rękawiczka, która sama czyści motocykl, przynajmniej tak mi się wydaje, sądząc po tej cenie. Kurczę.
Muszę się do nich uśmiechnąć na testy, niech mi przyślą. No i jest tutaj prezes, szef wszystkich szefów, Krzysztof Jarzyna ze Szczecina. <laughs> A tak naprawdę wszyscy znacie tą twarz. Nic nie mówi, za nie mówił. <laughs> Panie Tobiaszu.
Zestresowałem się kamerą.
Tak, ty zestresowany. Co pan tu robi?
Jestem w RRmoto na imprezce i kręcę tym mikrofonem i opowiadam bardzo dużo, do niego staram się przynajmniej i każdy może, będąc tutaj, zgarnąć nagrody, bo są konkursy. Ja właśnie jestem od tego, żeby ogłaszać, że są konkursy.
Czemu ja nic nie wiem o konkursach? Ja chcę wziąć udział w konkursie.
Bo jadłem obiad i jak przyszedłeś, to nie zdążyłem mówić, bo żarłem schaba, kapustę kiszoną i ziemniory.
Dobra, to jedziemy z konkursami. Ja bardzo chętnie.
Robię to tak, uwaga, już wam pokazuję. 15:51, a to oznacza, że już za 9 minut będziemy wręczać nagrody w naszym konkursie RRmoto. O każdej pełnej godzinie można zgarnąć niebywałe nagrody, a żeby je zgarnąć, wystarczy wziąć udział, czyli zrobić sobie zdjęcie z tablicą RRmoto, która znajduje się przy kasach. Tablica z napisem urodziny RRmoto i każdy, kto zrobi zdjęcie, ma szansę zgarnąć nagrodę. Zbiera się jury. Po każdym składzie wybieramy najlepsze, najbardziej zabawne, być może najśmieszniejsze, a na pewno najfajniejsze zdjęcia i nagradzamy je o pełnych godzinach. Już bardziej dyskotekowo mówić nie umiem. Następne wręczenie o 16, później 17, 18 i 19. Sklep jest czynny do godziny 20. Dziękuję.
Jest też chemia. No i nasze ulubione motule. Proszę, tu jeszcze mamy buciki. Proszę bardzo. Takie miejskie. Takie poważne zakupy robimy, także <laughs> proszę.
Musimy z jakimś rabatem oczywiście dowódcy gratisy.
O, wspaniale. No i dobrze, proszę Państwa, zakupy zrobione, tak więc siadamy do auta, no i co, lecimy do domku. Fajnie było spotkać się znowu z Tobiaszem, powspominać stare czasy, powymieniać się troszeczkę doświadczeniami. No i co, jak będziecie kiedyś przyjazdem przez Nowy Sącz, no to zapraszamy. RRmoto, fajny sklepik z akcesoriami motocyklowymi. Różne rzeczy możecie dostać w fajnych cenach. Tyle na dziś, trzymajcie się, nara!